Temat, co to jest? To jest chyba ten balon.
Balon albo coś.
Komuś spieprzył. To chyba sznureczek za nim widzę, wiesz?
No. Tak?
Taki cieniusieńki.
Chyba nie łapie ostrości.
Tak, widzę sznurek za nim. Jakiś taki ptak w kształcie ptaka. Ale dziwne, dziwne dosyć faktycznie.
Mhm.
Może tu wyskoczy zaraz.
A, to bo mnie
O, to będzie dobrze widać, kurde, czekaj.
zabujała mnie woda. Gdzie to jest?
Tu.
A tu już nad nami.
O, pikole, ale dziwne.
Usiłuję na nim ostrość złapać, ale mi się ręce trzęsą.
Dziwnie wygląda, dziwnie trochę.
Aha.
Ale wydaje mi się, że to jest balon. W kształcie jakiegoś takiego zwierzaka. Jak ptak. Coś w tym stylu.
Może być, no.